Wiem, że nic nie wiem. Kluczowe werdykty w Serie A odłożone do ostatniej kolejki ligowej. Milan i Inter wygrywają swoje mecze, o byt w Serie A do końca walczyły będą Cagliari i Salernitana. Tymczasem już dziś wieczorem pojedynek Juventus-Lazio. Ostatni mecz Paulo Dybali i Giorgio Chielliniego na Allianz Stadium w Turynie. Marcin Nowomiejski. Poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zapraszam. Buongiornissimo, amici sportivi. Poniedziałek, 16 maja 2022 roku. Dzień dobry, buon lunedì. Rozpoczynamy nowy tydzień z calcio, z włoską prasą. No i co? No i jeszcze nic nie wiemy. Wszystko odłożone o tydzień, co czyni ten sezon tym bardziej ciekawym, drodzy amici sportivi, ponieważ ani o mistrzostwie, ani o spadku bądź utrzymaniu w Serie A nie rozstrzygnęła przedostatnia kolejka. Dopiero w ostatniej kolejce dowiemy się, jakie te werdykty będą. Rozpoczynamy przegląd prasy, rozpoczynamy od lajka. Bardzo dziękuję. Zapraszam też do komentowania dzisiejszych doniesień prasowych, tego jak włoscy dziennikarze przeżywają to, co wydarzyło się między innymi wczoraj, bo na wczorajszym dniu dzisiaj się skupiamy. No i na dzisiejszym, ponieważ zapowiemy między innymi mecz Juventusu z Lazio, ale porozmawiamy również o ciekawym powrocie do Juventusu, który jest, jak się okazuje, całkiem możliwy. Moi drodzy, słowo dnia, parola del giorno, dzisiaj proste, ale jakże przydatne. Ultimo. Ultimo to dosłownie ostatni, pewnie znacie lub część z Was przynajmniej zna to słowo. No to ultimo pojawia się oczywiście również w świecie calcio, w różnym kontekście, w znaczeniu dosłownym i symbolicznym. To na jego bazie zbudowane jest znane również w języku polskim słowo ultimatum. No i dzisiaj zobaczycie, że przewija się ono naturalnie na kartach włoskiej prasy co najmniej kilkukrotnie i do niego nawiążemy. Primo piano, okładki, bardzo proszę, 16 maja 2022 roku, Tuttosport, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport oraz dziennik Il Romanista. Dzisiaj głównie Milan, Inter i Juventus. Tuttosport pisze o zaplanowanym na dzisiaj spotkaniu przedstawicieli Juventusu z adwokatem Paula Pogby. Francuz naprawdę może wrócić do stolicy Piemontu. Równolegle kontrakt do 2025 roku może przedłużyć z turyńskim klubem Matthijs de Ligt. Corriere i Gazzetta skupiają się tymczasem na mediolańskim pojedynku o Scudetto. Z jednej strony Il Milan lo tocca, Milan już go dotyka, jak głosi hasło z jedynki Corriere dello Sport. Z drugiej strony to wszystko będzie się rozstrzygać fino all'ultimo gol, do ostatniego gola. Tutaj po raz pierwszy, jak widzicie, pada nasze słowo dnia, ultimo. Dziennik Il Romanista wita nas dzisiaj za to hasłem Popolo Unico. Wyjątkowi ludzie, wyjątkowy naród. Chodzi o społeczeństwo kibiców Giallorossich, wobec których wdzięczność za emocje, wdzięczność za więź po raz kolejny wyraził trener José Mourinho. Jeśli za chwilę gramy w Tiranie o puchar, to przede wszystkim dzięki właśnie tej więzi, stwierdza dzisiaj rzymska redakcja tegoż dziennika. A ja chciałbym zacząć z wami dzisiejszy przegląd włoskiej prasy od Napoli. Napoli oczywiście wygrało, to już wiemy, z Genoą, która zresztą spada do Serie B.
Ale Napoli przede wszystkim żegna się z Lorenzo Insigne. W ogóle weekend pożegnań. Dzisiaj kończy się ten weekend poniedziałkowo pożegnań, tymi, które nastąpią na Allianz Stadium w Turynie, ale wczoraj na Stadio Diego Armando Maradona również doszło do takowego. Pokażę Wam na początek alternatywną okładkę Corriere dello Sport, tę w wydaniu dla regionu Campania, a tam per sempre con te i wizerunek płaczącego, wzruszonego Lorenzo Insigne. To wczoraj działo się w stolicy Kampanii. Napoli è casa mia. Neapol to mój dom. Tak kapitan i legenda Napoli powiedział wczoraj po meczu wygranym z Genoą. Ultima partita da film. Ostatni mecz niczym film. Kolejne ultimo pada w naszym przeglądzie. No i tak to wygląda. Tak dzisiaj Corriere dello Sport wita się z mieszkańcami regionu Campania. Poświęca również temu pożegnaniu. Poświęca Lorenzo Insigne pierwszą rozkładówkę swojego wydania Lacrime Napoletane, czyli neapolitańskie łzy. 50 tysięcy widzów stawia się na ostatnim meczu Insigne w barwach Azzurrich. W social mediach swego rodzaju hołd złożył mu też Ciro Immobile. Ta wstawka również pojawia się w gazecie. Immobile, który napisał: twoi ludzie cię uwielbiają i szanują. Zasłużyłeś na to, przyjacielu. Bardzo dużo emocji wylewa się dzisiaj z tego wydania Corriere dello Sport. No ale co na temat samego meczu? Przekartkujmy je, a tam pojawiają się m.in. noty za to spotkanie. Przypomnijmy, Napoli wygrywa 3-0, a oto noty. Najlepszy Lorenzo Insigne właśnie, chyba też trochę na pożegnanie, mam takie wrażenie. On w każdym razie z notą 7, z siódemką również Di Lorenzo, Lobotka, Anguissa oraz Victor Osimhen. Piotr Zieliński pojawił się na ostatnie 17 minut meczu, no i noty tym razem nie otrzymał. SV, senza voto, bez oceny. Tymczasem po meczu wypowiedział się cytowany dzisiaj przez pana Fabio Mandariniego Luciano Spalletti. On powiedział, żeby realnie walczyć o scudetto, drużyna potrzebuje wzmocnień. Obok młodych potrzeba ludzi pokroju Koulibalego oraz Driesa Mertensa oczywiście. Odejście Insigne tymczasem pozostawia w zespole pustkę. Trener przyznał, że w najbliższych dniach spotka się z prezydentem klubu Aurelio De Laurentiisem, by porozmawiać z nim o przyszłości, o celach, perspektywach i priorytetach neapolitańskiego klubu na kolejne lata. No to tyle o Napoli, taka krótka wzmianka z uwagi na to, że przede wszystkim chodzi tutaj oczywiście o pożegnanie z Lorenzo Insigne. Napoli zresztą nie przegrało, więc zagwarantowało sobie miejsce na podium w tym sezonie. Neapolitańczycy kończą sezon 2021-2022 na trzecim miejscu we włoskiej lidze. No a 18:04 dokładnie swój mecz rozpoczął Milan. Milan, który walczy o Scudetto. Jak to wszystko wygląda z perspektywy włoskiej prasy? Po pierwsze, Milan coraz bliżej tego Scudetto. Milan już o jeden punkt od tytułu mistrzowskiego po 11 latach posuchy. Gazzetta dello Sport pisze: Milan lo scudetto si vede, to scudetto już widać. Ogromne zainteresowanie tym meczem ze względów oczywistych.
No i co? No i Rossoneri pokonali bergamaskich 2-0, bo grali z Atalantą, o tym jeszcze powiedzmy. I jak pisze Luigi Garlando, już właśnie widzą to scudetto. To oczywiście nie jest jeszcze zagwarantowane, to jeszcze nie jest pewne. Inter nadal ma szansę na tytuł. Tak czy inaczej Milan dzięki bramkom Rafaela Leao i Theo Hernandeza zdobywa komplet punktów i faktycznie, jak pisze Gazeta, dotyka już tego pucharu. Zresztą Corriere wtóruje swoim kolegom z Mediolanu. Dowiadujemy się też przy okazji, że obie mediolańskie drużyny zagrają swoje ostatnie mecze w przyszłą niedzielę o godzinie 15. To będzie ta sama pora, w związku z tym będziemy równolegle śledzić poczynania Milanu w Reggio Emilia kontra Sassuolo, no i Interu na Stadio Giuseppe Meazza kontra Sampdoria. Tymczasem prasa, jak możecie się domyślać, zachwyca się dzisiaj tym, czego dokonał wczoraj Theo Hernandez. Nie mogło więc nie znaleźć się to, co widzicie w tym momencie na wycinku, czyli fotosekwencja z tego jego nieprawdopodobnego ponad 90-metrowego rajdu. No i oczywiście przypomnienie tego, co w 96 roku zrobił w meczu z Weroną w koszulce Milanu George Weah. To był dokładnie 8 września na San Siro. Wówczas to zawodnik Rossoneri również strzelił gola po tym, co Włosi nazywają coast to coast, czyli od wybrzeża do wybrzeża. Innymi słowy, po przebiegnięciu niemal całej długości boiska, od pola karnego do pola karnego. No i dobrze, że ta druga bramka padła, gdyż, jak wiecie, pierwsza w cieniu kontrowersji, czy tam był faul Piera Kalulu na Pessinie. No właśnie, o tym za chwilę, jak oceniają to oba dzienniki włoskie. Najpierw jednak proponuję statystyki. Otwieramy Corriere dello Sport, a tam trochę liczb. Milan i Atalanta strzelały po 12 razy, Milan 6, a Atalanta 2 razy w światło bramki rywala. Bergamaski nieco bardziej dokładni w podaniach, których wymienili również więcej niż Milan. Posiadanie piłki 54 do 46% dla gości. No ale ostatecznie przegrali. Atalanta, uwaga, może nie zagrać w żadnych pucharach europejskich, nawet w Lidze Konferencji. Jeśli zaś zastanawiacie się, jak oceniony został sędzia Daniele Orsato, odpowiadam, zresztą możecie zerknąć w prawy górny róg tego wycinka. Corriere dello Sport nie pozostawia na Włochu suchej nitki. Pan Edmondo Pinna daje mu 4,5. Pisze, że to był najgorszy mecz w jego wykonaniu. La peggior gara di sempre. No to mocne określenie. Wszystko rzecz jasna z powodu pierwszej bramki, która nie powinna była zostać uznana, zdaniem pana Pinny, ze względu na faul Kalulu na Pessinie. Grzech Orsato jest taki, że nie widział tego faulu, albo co gorsza, zignorował go, pisze pan Edmondo Pinna. Nieco inną opinię ma na ten temat, słuchajcie, Gazzetta dello Sport. Ta daje sędziemu Orsato szóstkę. Twierdzi, że Orsato miał mecz pod kontrolą, że faktycznie trochę kontrowersji, trochę niedopowiedzenia, a w zasadzie trochę wątpliwości pozostawia ta sytuacja Kalulu Pessina, ale że ponieważ pan Daniel Orsato widział tę sytuację, po prostu ocenił ją z boiska. Uznał, że zagranie Kalulu nie było faulem. No i w ten sposób oceniają to Corriere i Gazeta. A wy jak to oceniacie? Zapraszam do komentowania.
pod tym filmem. No a ja zapraszam do tego, żebyśmy zerknęli do rubryki Le Pagelle. Noty. Najpierw Gazzetta dello Sport i duet Falisi Elefante. A tam Milan na siódemkę, Atalanta na 5,5. Najlepsi w Milanie i zarazem w meczu oczywiście Leao i Theo Hernandez. Obaj otrzymują notę 8, 7,5 wędruje do Franka Kessiego, który podczas wysokiej gry Tonalego pilnował tyłów, jak czytamy zresztą. Dla Kessiego to również był ostatni mecz na San Siro. Siódemki dostają Maignan, Kalulu oraz Fikayo Tomori. Nikt nie był najgorszy. Il voto più basso, czyli najniższa nota, trafia do Davide Calabrii. W Atalancie zaś najlepszym z 6,5 Palomino, najsłabszym z 4,5 Hateboer. No to przejdźmy do Corriere dello Sport. Zobaczmy noty, które rozdaje dzisiaj pan Antonio Vitiello, a tam co widzimy? Il Migliore, ósemka, Rafael Leao. Niewiele gorszy, a w zasadzie cały czas bardzo dobry, 7,5 Theo Hernandez. Siódemka dla Kalulu, dla Tomoriego najsłabsi z notą 5,5 Saelemaekers oraz Olivier Giroud. Ewidentnie Francuz nie wszedł w ten mecz i mu to spotkanie nie wyszło. Najgorszym zawodnikiem spotkania został wybrany Hateboer, taką samą notę, czyli nie Hateboer, Hateboer to w gazecie oczywiście, Koopmeiners z piątką, taką samą notę ocenał, taką samą niską notę ocenał, dostał właśnie Hateboer, czyli tych dwóch zawodników najsłabszych w ekipie bergamaskich. Atalanta, tak jak wspomniałem, może nie zagrać w przyszłym sezonie nawet w lidze konferencji. Tymczasem Milan swoje zrobił, no i czekał na rezultat meczu Interu. Ten zaś grał na Sardynii wieczorem w Cagliari i wiedział, że ma nóż na gardle i musi to spotkanie wygrać, jeżeli chce dalej liczyć się w walce o Scudetto, jeżeli chce walczyć do samego końca. No i co? No i wygrał 3-1. Otwórzmy Gazetę dello Sport. A tam l'Inter non vuole mollare. Inter nie chce się poddać i nie podda się do samego końca. Nerazzurri wygrywają na Sardynii, utrzymują dwupunktową stratę do Milanu. Dominującym graczem po raz kolejny okazuje się Lautaro Martinez, który zdobywa dublet i potwierdza, że komu jak komu, ale Cagliari to on strzelać lubi i potrafi. To kolejne trafienia w spotkaniu z ekipą Rossoblu. Sardyńczycy tymczasem są coraz bliżej spadku do Serie B. Mecz z Wenecją w ostatniej kolejce, all'ultima, jak czytamy w tym artykule pana Sebastiano Vernazzy, słowo dnia, all'ultima, będzie ich ostatnią nomen omen deską ratunku. No ale i zwycięstwo może nie wystarczyć, jeśli z Udinese poradzi sobie przecież Salernitana. Tak czy inaczej, Nerazzurri wciąż mają nadzieję, o tym pisze dzisiaj Corriere dello Sport. Otwieramy tę gazetę. Cagliari zresztą też spera ancora. Cały czas ma nadzieję na to, że byt w Serie A to jeszcze nie jest kwestia przekreślona. Choć Scudetto i druga gwiazda wyraźnie się oddaliły, pisze dzisiaj Corriere, Inzaghi daje radę przełożyć werdykt w sprawie tytułu mistrzowskiego o tydzień do ostatniej kolejki, w której zmierzy się z Sampdorią. Rzut oka na statystyki, drodzy amici, wystarczy spojrzeć, by zauważyć wyraźną przewagę Interu praktycznie pod każdym względem. No może Cagliari więcej dośrodkowywało z akcji, może częściej strzelało spoza pola karnego, ale jak czytamy, nie wystarcza piękny gol Lykogiannisa i zaangażowanie Cagliari Tutaj nie chodziło o brak tego zaangażowania, tutaj chodziło o różnicę klas zespołów. Inter pokazał, że jest drużyną wyraźnie lepszą od potencjalnego spadkowicza w tym sezonie. Zaglądamy do rubryki Le Pagelle, tam duet Veluzzi Stoppini rozdaje noty, a proszę bardzo jakie? Cagliari na piątkę, Inter na siódemkę. Gdyby nie Cragno, Cagliari przegrałoby jeszcze wyżej, dlatego do golkipera gospodarzy wędruje najwyższa nota spośród tych przyznanych Sardyńczykom przez gazetę, czyli 6,5. Najlepszy w Interze bez zaskoczenia Lautaro Martinez 7,5. Najsłabszym, nie pierwszy już i nie drugi raz, Edin Dzeko, Bośniak tylko z 5,5 za to spotkanie. Siódemka dla Darmiana i Perisicza, reszta to w większości 6,5 poza szóstką dla Barelli i Joaquina Correi. Co na to pan Giuseppe Amisani z Corriere dello Sport? Otwórzmy, tam znajdujemy taką rubrykę Le Pagelle. João Pedro, mai pericoloso. João Pedro nie był ani przez chwilę niebezpieczny, groźny dla rywala w tym meczu. Tymczasem Perisic sempre nel vivo. Perisic w każdej akcji, Perisic cały czas żywy, ożywiał akcję Nerazzurrich. Tymczasem ósemka dla najlepszego w tym meczu Lautaro Martineza, najgorszym Pavoletti z Cagliari, tylko 4,5, siódemka dla Darmiana, dla wspomnianego Perisicza, reszta to 6,5 oraz szóstki. Inter walczy do ostatniej chwili. All'ultima. Zobaczymy, co przyniesie ta walka. Dzisiaj wieczorem powalczy też Juventus z Lazio, choć Juventus o co jeszcze gra? No w zasadzie o nic. Czwarte miejsce gwarantowane, nie będzie ani gorzej, nie będzie ani lepiej. Po prostu ten mecz rozegra, ale ten mecz z Lazio, które walczy tymczasem o europejskie puchary, wciąż dla Lazio, dla Biancocelestich ten mecz jest meczem o stawkę. Przede wszystkim jednak to będzie dla wielu fanów calcio, dla przede wszystkim fanów Bianconerich, pożegnalny mecz Paulo Dybali oraz Giorgio Chielliniego w Turynie, z turyńskim Allianz Stadium, z kibicami w stolicy Piemontu. I na tym skupia się dzisiaj Gazzetta dello Sport. Dybala, Chiellini, ultimo atto, ostatni akt, po raz kolejny nasze słowo dnia. Jak widzicie, słowo ultimo dzisiaj przewija się przez karty włoskiej prasy niejednokrotnie. No cóż, Paulo Dybala wczoraj już pożegnał się z kibicami w social mediach, wyraził ogromną dumę z tego, że mógł grać w Juve przez 7 lat, w trakcie których zdobył już 117 bramek w barwach biało-czarnych. Jak sam przyznał, miał nadzieję, że będzie tu grał jeszcze przez wiele lat, ale los miał inne plany i rozdzielił drogi jego oraz klubu. Chiellini tymczasem, słuchajcie, opuszcza Juventus po 17 latach. No i dlatego Dybala, Chiellini, ostatni akt. Dla kogo teraz opaska kapitana? Leonardo Bonucci. To on przejmie po obu zawodnikach tę rolę, to potwierdził już Massimiliano Allegri. Wczoraj trochę szumu wywołała ta informacja, że akurat Leonardo Bonucci przejmie tę opaskę. Oczywiście fanów Bianconerich zapraszam i nie tylko fanów Bianconerich do komentarza, co sądzicie o tym następstwie, o tej spuściźnie, że to właśnie do Bonucciego, który miał sobie kupić Tak jak mówił Massimiliano Allegri na początku tego sezonu, opaskę kapitana, jeśli chciał ją nosić, a tu proszę, dostaje ją po Chiellinim i Dybali. No cóż, ja serdecznie zapraszam Was do Eleven Sports, do kanału pierwszego. Dzisiaj będę miał przyjemność i zaszczyt, dla mnie to będzie również zaszczyt skomentować razem z Julkiem Kowalskim to spotkanie i skomentować ten ostatni mecz Paulo Dybali i Giorgio Chielliniego na żywo z dziupli komentatorskiej w warszawskim studiu Eleven Sports od 20:40. Będziemy z Wami razem z Julkiem na antenie. W związku z tym zapraszamy. Oczywiście zapraszam wówczas na Twitter pod hashtag Włoska Robota. Będziemy z Wami o tym rozmawiać. Tymczasem z dziennikarzami porozmawiał przed tym meczem trener Massimiliano Allegri. On wypowiedział się o kilku sprawach. Po pierwsze potwierdził część składu, po drugie o tej opasce kapitana dla Bonucciego, ale pokusił się już niejako o podsumowanie i ocenę tego sezonu w wykonaniu Bianconerich. Powiedział tak: nie byłem przyzwyczajony do niewygrywania, ale czwarte miejsce nie jest rezultatem banalnym pod żadnym względem, powiedział. Od miesięcy słyszę o tym, jak mówicie o porażce. Poniekąd to rozumiem, bo kiedy jesteś w Juve, musisz mierzyć się z ogromnymi oczekiwaniami. Ale trzeba zrozumieć, że zdarzają się również sezony takie jak ten obecny, kiedy to nie wygrywasz żadnego trofeum. Przykro mi z tego powodu, osiągnęliśmy jednak cel, którym było czwarte miejsce, a to również nie było przecież takie oczywiste. A już na pewno nie jest banalne ani ze sportowego, ani ekonomicznego punktu widzenia. Jestem zadowolony z postępów drużyny i tego, gdzie razem dotarliśmy. To Max Allegri przed tym spotkaniem. Dziennikarze zapytali go też o powrót Paula Pogby, ale Toskańczyk nie chciał wchodzić w tę dyskusję, powiedział, że rozmowa o mercato nie ma w tym momencie najmniejszego sensu. No ale my o tym za chwilę porozmawiamy. Najpierw jednak zerknijmy, w jakich składach dzisiaj wystąpią obie drużyny. Najpierw gospodarze, Juventus. Co do składu Juve, obie gazety, Corriere i Gazzetta dello Sport są zgodne. W bramce Szczęsny od prawej strony, w obronie De Sciglio, Bonucci, Chiellini od pierwszej minuty. Możemy spodziewać się, że jeżeli tylko wytrzyma fizycznie, to zostanie zdjęty z boiska gdzieś pod koniec spotkania, no i możemy spodziewać się mega, mega aplauzu z Allianz Stadium. Na lewej stronie obrony Luca Pellegrini, w środku Adrien Rabiot i uwaga, po raz kolejny Miretti w podstawowym składzie. To już trzecia podstawa dla tego młodego zawodnika. Dobrze rokuje. Trójka ofensywnych graczy to Bernardeschi, Morata oraz Paulo Dybala. Podobna historia jak z Giorgio Chiellini, możemy się tego się spodziewać. No i wysunięty do przodu Dusan Vlahović. Tymczasem w Lazio w bramce Strakosza, w obronie Lazzari, Patrick Acerbi, Marusic, Milinkowicz, Luis Alberto, no i w środku zdaniem Corriere Cataldi, zdaniem Gazety Leiva, a trójka ofensywnych graczy to Pedro, Felipe Anderson oraz Zaccagni. Immobile nie jest dostępny dla Maurizio Sarriego w tym spotkaniu. Jeszcze o zagrożonych zawieszeniem za kartki w Juventusie to Vlahović, Rabiot, Kean i Dybala. I teraz pytanie, czy powinni się wykartkować na ostatnią kolejkę z Fiorentiną we Florencji? No Dusan Vlahović mógłby nie zagrać wtedy we Florencji, ale z drugiej strony kto się wykartkuje, będzie zaczynał nowy sezon z czystym kontem, w związku z tym No, zobaczymy, jak to wszystko się rozstrzygnie. Tymczasem w Lazio Immobile, który nie zagra, ale też Luis Felipe, Marusic oraz Patrick. No to co? No to został nam dzień Paula Pogby, bo tak o tym pisze włoska prasa. Dzisiaj Juventus, jego przedstawiciele spotkają się z panem Pimentą. To adwokat Paula Pogby, współpracujący do niedawna z Mino Raiolą. No i cóż, okazuje się, że oprócz tego, że o tym temacie pisze się i mówi od kilku dni i to robią czołowi dziennikarze, w tym pani Fabiana Della Valle, która jako pierwsza poinformowała o przyszłym transferze Duszana Vlachowicza do Juventusu, ale też Romeo Agresti i inni, których nazwiska znacie. Cóż, Juventus ma posiadać dżentelmeńską umowę z przedstawicielami Paula Pogby, polegającą na tym, że jeżeli Pogba otrzyma jakąkolwiek inną ofertę, a czai się między innymi na niego PSG, Juventus ma zostać o tym poinformowany, żeby miał szansę wystosować kontrofertę. I choć tutaj wyzwaniem będzie pensja zawodnika, to Bianconeri mają powalczyć. To artykuły, które przygotowałem dzisiaj dla Was. Jak widzicie, E il giorno di Pogba to tytuł z gazety, to dzień Pogby. No i Nicola Balice z Corriere pisze Oggi l'incontro decisivo per Pogba, czyli dzisiaj decydujące spotkanie w sprawie Paula Pogby. Pensja, owszem, wyzwaniem, natomiast pomóc Juventusowi może znowu decreto crescita, czyli ten przepis o uldze podatkowej w związku z tym, że Pogba jest nieobecny we Włoszech od ponad 2 lat. A ten przepis stanowi o tym, że jeżeli jakiś pracownik jest sprowadzany do Włoch z zagranicy po upływie co najmniej 2 lat jego nieobecności, to wówczas jego pracodawca, w tym wypadku Juventus, może skorzystać z ulgi podatkowej i niższych kosztów jego zatrudnienia. Dzisiaj spotkanie, dzisiaj dzień Pogby, piszą o tym zgodnie gazety. Juventus ma spotkać się na obiedzie z panem Pimentą. No i zobaczymy. Przy okazji dowiadujemy się, że potencjalnymi następcami Giorgio Chielliniego w Juventusie są, uwaga, Benoit Badiashile z Monaco oraz Nikola Milenkovic z Fiorentiny. Ja jednak pytam was, drodzy amici, dzisiaj o transfer Paula Pogby, o powrót Paula Pogby do Juventusu. Czy to ma sens? Rubryka Domanda del Giorno już kipi od komentarzy i głosów, ponad 150 oddanych o tej porze. Na razie niewielka przewaga dla opcji tak, 47%, 45% dla opcji nie. 8% z Was póki co nie ma zdania, a ja czytam komentarze. Najpierw El Plombini, pozdrowienia. Uważam, że tak, w Juve czuł się bardzo dobrze, w Manchesterze United nie był w stanie się na dobre odnaleźć, za to w kadrze Francji grał jak z nut. Werdykt C. Mateusz Marć co prawda pisze pytanie, czy to ten sam Pogba, którego pamiętamy jeszcze z koszulki, z gry w koszulce Juventusu. Ale pisze tak, jest to bardzo dobre pytanie, zastanawiam się, czy bierzemy go dla nazwiska kojarzącego się nam z fajnymi czasami w Juve i my, kibice Juve, mamy myśleć, że to teraz będzie tak jak dawniej, czy wróci i pozamiata ligę. Byle nie przepłacili, bo nasz klub Kokosa pęka w szwach. Michael Trelowy pisze, że dla całej ligi byłoby to wzmocnienie, potrzeba wielkich piłkarzy, żeby liga była atrakcyjna i mocna.
Tomek Proch, patrząc na naszą pomoc, to nawet powrót Pirlo piłkarza ma sens, czyli każde wzmocnienie ma sens, zdaniem Tomka. No i jeszcze zacytujmy Piotra Cofura. Powrót jak najbardziej miałby sens, ale tylko pod jednym warunkiem, że Pogbie przestawi się coś w głowie i zacznie grać na miarę potencjału, a nie pokazywać to, co najlepsze w co piątym meczu, jak to miało miejsce w United. Zachęcam do pozostawienia komentarzy pod tym filmem i w zakładce społeczność oddajcie swój głos. Bardzo dziękuję za aktywność. To wszystko, co dzisiaj przygotowałem dla Was w dzisiejszym przeglądzie prasy sportowej. Przypominam, czekam na Was w Eleven Sports dzisiaj podczas meczu Juventus-Lazio, podczas którego będziemy emocjonować się nie tylko samym widowiskiem, miejmy nadzieję, ale też pożegnaniami Paulo Dybali oraz Giorgio Chielliniego. Życzę Wam tymczasem dobrego dnia, udanego tygodnia i wszystkiego dobrego. Ci vediamo presto, amici sportivi. Ciao.